Cześć, witajcie, z tej strony Ciastko i dzisiaj jesteśmy po raz pierwszy na minigamesach. Cześć chłopaki.
Cześć.
Cześć.
A Grzegorz to się nie przywita.
Da, cześć, cześć.
No, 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 dobra, dobra. Eee, pogramy sobie, tak jak mówiłem, minigamesy, będę w teamie z U C Team. Możesz, Max, startować mapę.
Niestety.
Oczywiście Grzegorz dostaje na pyrę od razu z wejścia.
Dobra.
<laughs>
Wygrywamy, nie Grzesiu?
Ja nie będę umiał wskoczyć pewnie tutaj.
Zobaczymy. A już, kurde.
Do zera ich, nie ma o czym rozmawiać.
O, tak, tak.
Dobra, zacznijmy od fajnej gry.
Co to jest?
O.
O, jest fajne.
O nie, no! Tylko nie to.
<laughs> Właśnie, no.
Gdzie to jest? A, jeszcze nie ma koloru, dobra.
Na czacie się wyświetli.
Red, red, red.
Red. Blokuj, Grzesiu, nie?
Gdzie jest red?
Blokuj, blokuj.
Wiem, wiem, wiem. A, dostali, dostali.
O, dostał.
No.
Dobra.
Ta. Cyjan. Cyjan to był taki niebieski, śmieszny.
Gdzie to jest?
Ja wiem.
Ja... Gdzie to jest?
Pierwszy będę.
Aha, ta...
O nie, na górze!
Nie wejdziesz tam.
O, dobra.
O nie!
Nie zdążyliśmy.
Dostał.
Zapomniałem o tym w ogóle.
A ja no...
Yellow?
White.
O Jezus, nie wierzę, ty,
White, gdzie jest white?
Zabił się za raktej.
spadłem.
Ja... Nie, no z kim ja gram? Halo, kogo mi daliście do teamu?
O Jezu.
Krzysiu. Pink.
Jeszcze nie będą blokować bankowo.
<laughs> Jej, a ty tu wskoczysz?
No nie!
<laughs> Dobra, wygraliśmy, Grzesiu, już. Patrz.
<laughs>
Dobra, dobra.
Nie.
Ja jestem warzywo w skakaniu.
Pink znowu. <laughs>
No znowu to samo.
Ciastko!
No gdzie jest ten różo...
No tam, gdzie byłeś.
No nie! Nie,
Blokuj go!
Jeju.
dobra, G G.
Frajera.
Weź nie włączaj tej zjebanego trybu.
<laughs>
Już ograni na tych mapach jesteście, ja nie wiem gdzie co jest. Przykro mi. Dobra, U C T, U C T, rób coś, nie bądź, don't be a useless.
Easy. <laughs>
Dobra.
Grzesiu, wezmę pod nas znowu, nie?
Dobra, daj coś do strzelania.
<laughs> No właśnie, biorę wallhack.
<laughs> No.
O Jezus.
Dobra, dobra, dobra. U C T pokażemy im, jak się strzela heady, nie?
Ej, no Jezus, już mnie
Dobrze. O, plecy!
<laughs>
ten plecy
Dobra.
O, oczywiście U C T tam...
zrobił.
Nie no, to kpina jakaś jest.
Plecy poszedł, to co?
Ło!
Wow.
Ej!
Ja mu dałem dwadzieścia sześć.
No nie!
Nie.
osiemdziesiąt dostał!
Dobrze jest.
Nie no, U C T ma ujemne staty, no to, to nawet nie ma o czym gadać, ty.
<laughs> No, takiego teammate'a sobie wybrałeś.
Nie no.
<laughs>
Ja jestem z Grzesiem i z Maxem.
Nie, to Grzegorz powiedział, że...
Dobra, będziemy to.
O, Smoke Wars i...
O, co się zbugowało?
Pana samą górę weszli, cwaniaczki.
<laughs> A no widzisz, no.
Halo, gdzie jest smoke?
O jest, co?
No, zabiłem go smokiem.
O!
A, ja, ja wyjdę zaraz.
Papa, Ciastko, nie. A Grzesiu, ty co? Ej!
Jest!
Dokładnie to co ty. Dokładnie to.
Brawo!
Nie zauważyłem, że...
S- Solówka wyeliminował tutaj przeciwników.
No, smokiem wyeliminowałem jednego.
No jak mnie wypychają stąd.
Nie, no ktoś mnie wypchnął. No.
<laughs> Mm.
Ja tam nigdy chyba nie wejdę.
<laughs> Ja cały czas tam wchodzę.
Co to jest?
Chodzi? O Jezu, jeszcze gorsze.
O. Wy zawsze wybieracie takie... Weźcie coś aimowego, to ja pokażę, jakie mam skilla.
Nie ma innych.
Co?
To masz?
Nie, dobra, koledzy, przesadziłem trochę. A w ogóle nie powiedzieliśmy, ile ma być łapek pod tym filmem. Grzegorz, halo.
Za późno już.
Zero ma być.
Zero ma być?
Ktoś spadł.
Ej, co?
No... Ej, no czemu ja mam useless teammate'a?
Ja pier... Ja to widziałem. Czekaj, Grzesiu, już ci pomagam. Granatem, poczekaj, biorę granat.
Dobra, szybko, ładuj go!
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Ładuj go, na dole jest! Tu, ładuj go tu.
No, no wypad dwóch na jednego to banda łysego, no.
Dawaj do
Dobra.
Jebać was.
Granatem dostał jeszcze.
Ty wygra... Ja gram trzech na jednego, ty. Bo UCITI jeszcze ma... Ujemne staty tylko robi.
No nie, no znowu mnie wypchnęli.
No kto wlazł? Dobra, pistole wezmę.
Dobra.
O Boże.
Mm.
Jest...
Taka wezmę.
Dobra, biorę U S P.
Jak to jest head tylko.
No.
O halo, czemu to się nie chce wziąć? Ej, wy już jesteście na tej mapie?
No jasne, nie?
<laughs> Dostał, paruwa.
O, fajnie, mnie dopiero teraz do gry połączyło, nie?
<laughs>
O!
Nie.
<laughs> Ciastko?
Fajnie, fajnie się gra, naprawdę. Nie.
No nie, no znowu mnie wypchnęli. Żart. Jakiś nieśmieszny.
Szampańska zabawa.
O, dobra, wiadomo co tu trzeba robić.
Tak, strzelajcie tak, o, w te takie.
A.
Co? Co mam strzelać?
Te takie wyskakujące. Musimy to zniszczyć. O, my mamy zaliczone. Ej, przecież tu są bronie, na lewo, na prawo. Sobie zmieniaj. Nie musisz ładować. Patrz, gdzie oni są dopiero. <laughs>
To jest.
Nie chcę się zniszczyć. Dobra. I?
Co teraz?
City, strzelaj w to.
Może jest ukryte czy coś, nie wiem. Nie wiem.
Co dalej?
Aha.
Aha, fajnie.
Achus.
No i... Nie ma.
Halo.
Jak do mnie nagrywaliśmy, to to też nie działało, pamiętacie?
Dobra.
Halo, co się stało?
Killa wpisujemy.
Dobra.
Wygraliśmy, dobra. <laughs>
No, to jeszcze jedna.
Nie! Zagrajmy jeszcze ze dwie mapki.
To dawaj gdzieś się do terrorystów teraz.
Dobra.
A, dwa razy w pierdol dostaną.
Zagrajmy z, tak... Do dwóch wygranych, o, do dwóch wygranych mapek, o.
No to kończymy widać teraz.
No zrestartuj, bo czas tylko nie wszedł.
No.
Dobra.
Dobra, lecimy.
No no jak mi to wypycha.
Mm, co tu wziąć? Portal, portal. A, powiedzmy to.
Co to jest?
No zaraz ci się bronie dadzą.
No, nóż mi się dało.
No i zaraz ci da jeszcze coś tam.
Do tego kółka mam wleźć?
Ja się zablokowałem gdzieś.
Jest.
Dobrze, UCITI w końcu kogoś zabiłeś.
Jeden w jednym.
O, nie wierzę w to. Siedem dostał w jednym.
No dobra.
UCITI masz to wygrać. UCITI, pokaż, że umiesz. Dobrze, dobrze.
Jest, dostał. <laughs>
I tak przegrałeś.
Wygrałem.
Słaby jesteś.
No, ktoś mnie znowu wypchał.
No.
Gdzieś się wlazłeś?
Mhm.
No, my, ciągle, my tylko ciągle my wchodzimy, zauważyłem.
Weź jakieś awki może teraz, bo dawno nie było, albo jakieś kałaszki, emki, cokolwiek.
Mhm. Gdyby takie coś tutaj było.
Jest tutaj tunnel vision. I tam masz na wszystkie bronie.
Okay. Tunnel Vision? O, dobra.
Tak.
Dobra, dobra.
To se kupujcie.
I got the feeling.
Masz, Grzesiu.
No.
Masz, bo to twoje.
Ach, ale patrz co ja mam.
A jak kupicie, jak kupicie autoszmatę, nie, to ładne z was sfera.
<laughs>
Ej, ta broń jest bezużyte-, bezużyteczna, Max, wiesz?
Czemu?
Nie ma celownika.
Aha, dobra, nawet nie wiem skąd.
No stałeś w miejscu to... No i...
No nie no, autoszmatę kupił, gardzę.
<laughs>
A, pier-, useless, useless Grzegorz.
Jaki useless.
Jaki useless właśnie tutaj.
Useless.
No to taki angielski znasz.
Spokojnie, ja tu nie takie angielskie miałem w szkole.
Mm, mm, czego tu nie było?
A poprawka matury to był tylko przypadek.
Ja bym, ja bym tę...
Nie wiem, co to jest.
Co to jest? czterysta H P? Jakieś coś na ekranie mam?
V I P mode.
Co to jest?
Co tu się ten...
Co to jest? Ja nie wiem, ja tego nigdy nie grałem w ogóle.
Mam się strzelać, czy co?
Dobra, lecimy.
A kupisz armor? armor?
No mam, mam.
Ej, tego nigdy nie...
No co mam tutaj niby zrobić?
<gasps> Dobra, spadłem. No nie!
No nie no. UCITI zabija ich tam.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie oni są. Kampią gdzieś.
Grzesiu, gdzie jesteś?
Eee, tam gdzie radar?
No, z pleców mnie zabił Max.
Ja mam mało hapa, do góry jest.
Dobrze, UCITI, dobrze.
W środku. No nie, gdzieś.
Zabiłeś go trochę?
Tak, pięćdziesiąt dwa niestety tylko.
UCITI ostatnia mapa, pamiętaj. Bigo, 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 bigo.
Dawaj, wygrałeś już.
Nie no, UCITI. UCITI strzela, jakby, UCITI strzela, jakby miał wodogłowie, no.
O nie! sześćdziesiąt dwa tylko.
Wodogłowie.
Dobra tam.
Chociaż dobra, nie będę krytykował, bo sam mam zero fragów.
I zero killi.
Nie, dobra, chodźcie ostatnią mapkę jeszcze, bo mi się fajnie gra.
<laughs>
Nie no, odbiłem się.
No nie, znowu wypadłem.
trzysta siedemdziesiąt dwa wlas.
No nie, znowu.
<laughs> Nie wlazł? Dobra, ja wlazłem.
Dobra.
To co to jest?
Ale ty, ja miałem mało H P, wiesz o tym?
No sześćdziesiąt dwa ci dałem chyba.
Ja miałem dwieście, bo spadłem za dwieście.
A.
Awkę kupił ktoś. UCITI, nie daj się.
No, co za fart.
Dobrze.
Jest.
No jak to? Ty, jak to nic nie dostałeś, ty?
No nie, siedzi tam z tyłu, kampi.
Dobra, lager.
Patrz, patrz. Eee. Nie no.
O, dobrze.
O, ho, ho.
Nic nie mówił.
No dobra, jeszcze jedną. Zobacz, kto wygra ten decydująca.
No odbiłem się.
O, przeleciałem.
Jest.
Dobra, UCITI weź coś takiego, nie? Konkretnego.
Hmm.
To na farcie pewnie weźmie, zależy.
Wezmę to.
Tak,
To jest fajne.
No to easy.
O Boże, o Boże.
To jest broń.
<laughs> O co?
No i dobrze.
O, dzięki.
No, UCITI widzę, jesteś zaawansowanym tym.
<laughs> Wyręczył mnie.
No i wyszedł.
No weź wyskocz tą tą. A, już mogłeś też
Lepiej nie.
Nie, ja spokojnie, ja tutaj...
niestety.
Gdzie on, Grzesiu?
Właśnie patrzę, chyba w środku jest.
Nie, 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 ja jestem, nie ma. Oj, a no to ty. Jest, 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 jest.
O, emeczkę ktoś tu ma?
Czekaj, czekaj, tak. I patrz co biorę. On już przegrał.
Ja mam tylko digla. Kałach.
O nie, no, skauta dorwał. Dobra, a więc to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich trybów, zostawiajcie łapki w górę. E, możecie pisać w komentarzu, co mogę nagrać. I kanały tych downów macie w opisie. Możecie sprawdzać.
O.
Tak.
Cześć chłopaki, pożegnajcie się.
Cześć. Cześć.
Grzegorz!
No, papa!
<laughs> Cześć.